Witamy serdecznie tutaj w naszych skromnych progach. Rozpoczynamy konferencję prasową na temat trzeciego Ciechanowskiego Marszu dla Życia i Rodziny. Trzeci, czyli już obrosły troszeczkę w tradycję. Tradycyjnie jedziemy tą samą trasą, ten sam właściwie program, bowiem tuż przed, godzinę przed rozpoczęciem marszu o godzinie piętnastej jest, jest msza o godzinie czternastej tutaj na, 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 na pobliskim Wzgórzu Farnym przy pomniku Jana Pawła drugiego, który, jak wiemy, jest patronem rodzin i wielkim orędownikiem ochrony życia i rodziny. To to wszystko y, tak się wiąże. Y, o, o godzinie czternastej będzie msza święta koncelebrowana przez księży z różnych parafii naszych ciechanowskich z homilią księdza kanonika Zbigniewa Adamkowskiego. Później o godzinie piętnastej uformujemy pochód i pochód ruszy tą tradycyjną trasą, mianowicie ulicą Grodzką, Placem Kościuszki, Warszawską, na plac Jana, Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego. Będziemy szli właśnie pod hasłami ochrony życia i rodziny, jak sama nazwa wskazuje, naszego marszu. Hasło tegorocznego marszu to jest Rodzina, Wspólnota Polska. Promujemy tutaj wartości rodzinne, patriotyczne i związane z ochroną życia i rodziny, bowiem jak wszyscy wiemy, toczy się w naszym kraju taka intensywna dyskusja na temat, na temat tych spraw. Teraz szczególnie właśnie w okresie tych wyborów kandydaci poruszali te sprawy, a my jednoznacznie od lat w tych sprawach występujemy. Nawet wcześniej przed tymi marszami, tutaj z racji przynależności do naszych stowarzyszeń, te sprawy są nam bliskie i w sposób taki radosny i po prostu otwarty to te, te sprawy promujemy w sposób publiczny. Jak to się dzieje w normalnym społeczeństwie i w społeczeństwie obywatelskim, gdzie, gdzie można te sprawy, o tych sprawach mówić publicznie, nawet trzeba, bo, bo, bo zawsze tak było i, i pewnie będzie, że, że są jakieś wielkie spory i te spory trzeba po prostu w tych sprawach trzeba zabierać głos <clears throat> i władza powinna się wsłuchiwać w tych, w, właśnie i, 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 i zna, zna, znajdować jakieś tam rozwiązania.
O godzinie szesnastej mamy nadzieję dojść spokojnym takim tempem na plac Jana Pawła drugiego. No i tam na początku będzie znaczy jakieś słowo od nas, organizatorów. Później będzie taki krótki program muzyczny. Chciałem tylko powiedzieć, że te przedsięwzięcia, które się tam dzieją na, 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 na placu Jana Pawła drugiego, współorganizujemy z taką, taką, takim przedsięwzięciem motocyklistów, które się nazywa Moto Serce. To pewnie Państwo też słyszeli. Jest to też również inicjatywa ogólnopolska, z tego co mówili nam koledzy tam motocykliści, to też się odbywa w kilkudziesięciu miastach Polski. I, a my też, z tego co nam Centrum Wspierania Inicjatyw dla Życia i Rodziny informuje, to w tym roku ten marsz się odbędzie w około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu miastach Polski. Takie, taka jest ilość zgłoszeń. Oni też prawie sto. Także połączyliśmy te dwie inicjatywy. Motoserce między innymi ustawi tam ambulans na, pla-, na placu Jana Pawła drugiego, gdzie będzie można oddawać honorowo krew dla dzieci. Głównie przeznaczeniem dla dzieci, bo to może dla niektórych jest odkrywcze, mianowicie, że teraz jest no, dramatycznie mało krwi, a wiadomo, że krew jest takim lekiem niezastąpionym przez inne specyfiki. Także połączyliśmy te dwie inicjatywy. Myślę, że, że, że one się ze sobą łączą. Także no, tyle tytułem wstępu, może tutaj yy, koledzy.
Pan Jerzy na końcu.
Warto byłoby przypomnieć, że komitet organizacyjny naszego przedsięwzięcia trzeciego Marszu Ciechanowskiego dla Życia i Rodziny tworzą grupy, stowarzyszenia, które działają przy ciechanowskich i nie tylko ciechanowskich parafiach, bo oprócz tych sześciu parafii ciechanowskich włączyły się także dwie z dekanatów ciechanowskich, to znaczy parafia Łopacin i parafia Lekowo i ich przedstawiciele. Zresztą trzeci już raz z rzędu też będą kroczyli tym marszem. Wśród tych stowarzyszeń, grup, które współtworzą komitet organizacyjny, warto wymienić tutaj Ruch Światło Życie, Civitas Christiana, Stowarzyszenie Civitas Christiana, Akcję Katolicką, Ciechanowski Klub Gazety Polskiej, Związek Piłsudczyków Rzeczpospolitej, czy też Stowarzyszenie Serce Matki, które też działa prężnie w Polsce i co w Ciechanowie, przepraszam, i co roku jego przedstawiciele, rodzina z tego stowarzyszenia niesie ten baner, który tutaj jest za nami, baner marszowy na czele tego naszego marszu, prawda?
Idziemy z taką od dwa tysiące szóstego roku w Polsce te marsze się odbywają z takim przesłaniem, że rodzina jest najlepszą instytucją w świecie, gdzie przychodzi na świat życie ludzkie, gdzie dojrzewa, gdzie rozwija się i jest instytucją niezastępowalną. Warto o tym pamiętać, warto o tym przypominać, warto także no, głośno mówić o tym innym, którzy troszeczkę czasami powątpiewają. My mamy nadzieję, że przy pomocy również mediów, które co roku nas wspierają w propagowaniu tego marszu, trafimy do jak największej ilości mieszkańców Ciechanowa i okolic, tak aby skutecznie zachęcić ich do wzięcia udziału w tym marszu. Marszu, który będzie przedsięwzięciem radosnym, wesołym. Tutaj nad nami widzicie Państwo takie tradycyjne już u nas w Ciechanowie baloniki Marsz dla Życia i Rodziny Ciechanów. Wolontariusze, którzy z nami współpracują, młodzież będą naklejali każdemu z uczestników taką, taką naklejkę Marsz dla Życia i Rodziny Ciechanów, tak żebyśmy byli identyfikowalni, tak żebyśmy mogli się też policzyć. To jest taka forma policzenia się. Wśród dzieci oprócz tych baloników będziemy rozdawali flagi w barwach papieskich, flagi również w barwach narodowych. Postaramy się trafić do potencjalnych, ewentualnych uczestników marszu tydzień wcześniej poprzez rozdawanie takich oto informacyjnych, informacyjnych ulotek, prawda, gdzie, co, kiedy. Bardzo się cieszymy na współpracę z ludźmi z Motoserca i z Centrum, Centrum Studio w Ciechanowie, które współorganizuje również tę imprezę. No my na placu będziemy zaledwie gospodarzami, można powiedzieć, przez godzinę. Natomiast koncentrujemy się tutaj na, na samej ceremonii mszy świętej, na przemarszu, no i na tym godzinnym, prawda, pikniku rodzinnym, festynie rodzinnym na placu Jana Pawła drugiego.
<clears throat> Uważam, że jest to bardzo ważne dla naszej lokalnej społeczności, ta inicjatywa Marsz dla Życia i Rodziny. Kardynał Stefan Wyszyński mówił, że rodzina Bogiem silna jest mocą swojego narodu. I rodzina jest największą siłą narodu. Rodzina tworzy naród i bez mocnej, czystej, zwartej rodziny nie ma dobrego narodu.
I właśnie na dobrej rodzinie, w dobrych rodzinach buduje się fundament życia każdego człowieka, jego życie osobiste, religijne i społeczne. W czasach, kiedy deprecjonuje się w zasadzie podstawowe wartości, kiedy istnieje bardzo wiele zagrożeń dla rodziny polskiej, tymi zagrożeniami są rozwody, alkoholizm, narkomania, no i oczywiście ideologia gender, która przeciwstawia się boskiej naturze człowieka. Musimy bronić jako różne stowarzyszenia, ruchy rodziny. Ponieważ ja mam takie pewne doświadczenia, organizowaliśmy na przykład takie wystawy w obronie życia ludzkiego. Wiemy, że młodzież jest czasami zupełnie nieświadoma pewnych spraw dotyczących znaczenia rodziny. I uważam, że ta inicjatywa jest wspaniała. Tych inicjatyw jest bardzo wiele w całej Polsce i te marsze dla życia i rodziny mają przede wszystkim na celu uświadomić w społecznym, w życiu społecznym każdego miasta, jak wielkie znaczenie ma życie rodziny dla każdego życia człowieka. Dziękuję bardzo.
Warto tutaj może dodać, że my praktycznie co roku w okolicach czy w przededniu marszu organizowaliśmy, organizujemy takie przedsięwzięcia wspomagające. Jak gdyby dotychczas były to między innymi spotkania ze znanymi dziennikarzami wspierającymi ruchy pro-life, ruchy prorodzinne. W tym roku wyszliśmy troszeczkę poza ramy tego typu przedsięwzięć i mamy dla społeczności Ciechanowa nową ofertę. Tą ofertą jest tak zwany targ dla mamy. On odbędzie się w przeddzień trzydziestego, w sobotę trzydziestego maja w godzinach od jedenastej do piętnastej tutaj w budynku Domu Parafialnego Katolik na pierwszym piętrze w dużej auli imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego przygotujemy stanowiska dla wszystkich mam, zapraszamy też ojców, które będą chciały wystawić albo do wymiany bezgotówkowej, bezpłatnej, albo do sprzedaży za naprawdę drobne pieniążki ubranka dzieci, ubranka, z których ich pociechy już wyrosły, które są w dobrym stanie, są czyste, a już w zasadzie w domu nieprzydatne. Inicjujemy takie przedsięwzięcie wzorem większych miast w Polsce z nadzieją, że ono się uda. Jeżeli, jeżeli się powiedzie, to w dalszych miesiącach postaramy się przedłużyć tę inicjatywę o na przykład wymianę książek dla dzieci, czy też zabawek, płyt i tak dalej.
Zachęcamy serdecznie trzydziestego maja w godzinach od jedenastej do piętnastej na pierwszym piętrze w Katoliku. Nawet ci z Państwa, którzy nie zechcą wystawić, tak to nazwijmy górnolotnie, ubrań swoich dzieci, zachęcamy, żeby może przyszli. Te, które zostaną ubranka, których rodzice, rodzice dzieci nie będą chcieli zabrać tych ubrań do, do domu, przekażemy, przekażemy charytatywnym organizacjom, które zajmują się wspomaganiem domów dziecka i, i rodzin potrzebujących. Tyle z naszej strony. Oczekujemy, jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę.
Może ja bym sprostował, bo, bo z tych parafii poza Ciechanowskich to tutaj chciałem sprostować, bo kolega powiedział, że to jest parafia e, Łopacin, a to jest parafia Pałuki.
A, jeszcze tak. Oj, rzeczywiście.
Ilekowo.
Moja pomyłka.
Ilekowo.
Tak jest, tak jest, tak, przepraszam.
Także mamy nadzieję, że w następnych edycjach włączy, włączą się inne pozostałe parafie z naszych dekanatów. Natomiast tutaj my idziemy frontem wszystkie sześć parafii naszych ciechanowskich. No, jest to też próba koordynacji i wspólnej pracy nad pewnymi ideami różnych stowarzyszeń, które działają na terenie miasta, nie, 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 niekoniecznie takich katolickich, ale o jakiejś takiej proweniencji katolickiej, właśnie w tym, w tym celu, w celu promocji pewnych wartości, które, które nam są bliskie. Jest to, nie jest to pomyślane tak jak kiedyś były marsze pierwszego maja, taka prawda. Tutaj idzie ten, kto to czuje w sercu. Nie, nie, nie wystosowujemy jakichś zaproszeń imiennych do, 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 do jakichś osób ważnych, tylko po prostu, żeby to nie było tak po prostu, że tak powiem, z musu, jak, jak było pierwszego maja, tylko po prostu idą ci, co uważają, co im jest to bliskie, co się nie wstydzą tych wartości. No chciałem jeszcze dodać, że <clears throat> na, na placu Jana Pawła drugiego będziemy rozdawać tam takie petycje w sprawie protestujące przeciwko znanej sprawie, mianowicie tej pigułce dzień po. I jeszcze inne materiały, które dostajemy z Centrum, z Fundacji Wspierania Inicjatyw dla Życia i Rodziny. Poza tym takie, takie jakieś drobne sprawy, mianowicie wszystkim dzieciom, które będą na placu, dostaną lizaki, bo to będzie następnego dnia Dzień Dziecka.
A to może być poczytane jako próba przekupstwa, <laughs> aby dzieci przyszły.
Od, od, spo, od sponsora.
No, po drodze złożymy kwiaty przed pomnikiem naszego patrona, świętego Piotra. Kwiaty polne, nie takie kupowane, tylko takie zwykłe
Polskie kwiaty.
polskie kwiaty.
Polskie kwiaty.
Taki symbol naszego tutaj szacunku do, do pierwszego papieża. A to wszystko mamy, jak Państwo widzą, jest taka symbolika, bo ruszamy od pomnika świętego Jana Pawła drugiego, naszego wielkiego papieża, kończymy na placu Jana Pawła drugiego, także to, to wszystko ma taką swoją, naszym zdaniem, symbolikę. Także dziękuję i proszę o pytania.
Ja mam takie pytanie, bo jakby w te dwa poprzednie marsze każdy miał swój taki motyw przewodni. Hasło no w dwa tysiące trzynastym roku było to kierunek rodzina, w dwa tysiące czternastym rodzina obywatelska, rodzina, wspólnota, samorząd. W tym roku jest jakieś takie właśnie hasło, czy, czy yy, przewodni motyw, no, czy jakaś sprawa, na którą szczególnie chcecie zwrócić uwagę w tym marszu?
No w tym roku hasłem jest, ogólnopolskim hasłem, rodzina, wspólnota, Polska.
Ale szczególnie, szczególnie zwracamy uwagę jako organizatorzy tego marszu i tak samo zresztą jak Centrum Wspierania Inicjatyw dla Życia i Rodziny i, i uczestnicy marszu w tych pewnie stu czterdziestu miastach w Polsce. Szczególnie zwracałem w tym roku uwagę na troskę rodziców o wychowanie i edukację dzieci. Zwracamy uwagę z tego względu, że to rodzice mają pełne prawo i obowiązek w tych, w tych kwestiach mieć pierwszoplanowe zdanie, natomiast każda inna instytucja typu szkoła, prawda, fundacje, stowarzyszenia mo-, mają obowiązek i prawo wspierania i tylko wspierania, a nie zastępowania rodziny w kwestiach wychowania i edukacji. Także to jest taka tematyka pierwszoplanowa w tym roku.
Ja mam takie pytanie tutaj w kontekście tego, o czym mówił pan Ryszard, bo w ubiegłym roku widziałem, że no prywatnie, można powiedzieć, w tym marszu też uczestniczył pastor społeczności chrześcijańskiej Kościoła Chrystusowego. Czy nie myśleli Państwo o tym, żeby w przyszłym roku na przykład spróbować nadać temu marszowi też taki wymiar ekumeniczny i oprócz lokalnych parafii rzymskokatolickich zaprosić właśnie też
Ekumeniczny.
Znaczy, jeśli można, to nie jest tak, że Marsz dla Życia i Rodziny jest zawłaszczony przez stowarzyszenia, ruchy katolickie.
społeczność? Nie, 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 nie.
Absolutnie nie. Nie w każdym nawet mieście on zaczyna się od mszy świętej. No u nas akurat tak to się zaczęło i jest kontynuowane, ale do uczestnictwa w marszu jak najbardziej każdego roku zapraszamy wszystkich, którzy, dla których te wartości, z jakimi idziemy, prawda, na sztandarach, są bliskie, a z całą pewnością inne, inne wyznania chrześcijańskie reprezentują tutaj zbieżny pogląd, jeśli chodzi o kwestie życia, o kwestie rodziny, solidarności społecznej i, i wychowania e, dzieci. Także zapraszamy wszystkich, nie tylko katolików, absolutnie.
Czyli sto-, stowarzyszenia religijne jak najbardziej, bowiem no, no to jakoś koresponduje no, z ostatnimi zmianami w legislacji, które mówią, że religia i rodzina jest, jest źródłem przemocy jakiejś. To, to z tym się absolutnie nie zgadzamy.
Konwencja przemocowa. Tak.
I, i tutaj jak, jak najbardziej no, byłoby no, wskazane, czy, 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 czy bardzo miło by nam było, gdyby jakieś inne wspólnoty brały w tym udział, jak najbardziej. Poza tym, no, no, na przykład na którymś z naszych spotkań padło pytanie, czy, czy, czy na przykład Młodzież Narodowa może, czy, czy, czy te takie stowarzyszenia jakieś. No jak najbardziej każde, każde stowarzyszenie, każda grupa, która, której bliskie są te ideały, to są mile tu widziani. Jak nie w tej edycji, to w następnych.
Marsz jest otwarty, aczkolwiek trzeba świadomie to bardzo podkreślić, apolityczny. Prawda? Jest otwarty na, na wszystkie środowiska i myślę, że takich środowisk w Ciechanowie jest dużo i żadnego z nich nie powinno na marszu zabraknąć. Na marszu, podkreślam. O piętnastej trzydziestego pierwszego maja zapraszamy. Nie może zabraknąć nikogo.
Nawet porozumienie, które żeśmy podpisali tutaj z tym, z tą fundacją Centrum Wspierania Inicjatyw dla Życia i Rodziny, jest napisane wyraźnie, że to jest po prostu inicjatywa apolityczna i politycy nie powinni, że tak powiem, tutaj pierwszych skrzypiec no, grać.
Grać, grać. Bardzo dobrze.
Takie jest przesłanie. No. Może jakieś pytania jeszcze dalsze?
Pomęczcie nas Państwo trochę.
Chciałem zapytać, czy ten marsz to będzie taki, że tak powiem, tylko po prostu przemarsz, czy będą jakieś elementy, śpiewy, żeby to nie było po prostu jak pogrzeb, jakiś tam kondukt żałobny. Rozumiem, że będą tam pieśni, tak? Coś, coś takiego, okrzyki, śpiewy.
Tak, tak.
To może o tym tak kilka słów.
Będą, będą, będą elementy muzyczne, bo, bo z, z, z muzyką się lepiej idzie, także będzie nagłośnienie wypożyczane, wypożyczone tutaj z parafii Świętej Tekli, te nagłośnienie pielgrzymkowe takie, prawda? I, i, i będą osoby grające, śpiewające. Ostatnie tu ustalenia takie, także tak jak w ubiegłych latach było, dwóch. Chcemy tylko troszeczkę, żeby, żeby to nagłośnienie było lepsze. Miejmy nadzieję, że będzie lepsze właśnie i właśnie tutaj mówię właśnie o tym nagłośnieniu pielgrzymkowym.
Marsz jest afirmacją życia, jest afirmacją rodziny, radości również, więc tak jak dwa poprzednie, z całą pewnością i ten marsz będzie, będzie przemarszem radosnym, będzie przemarszem rodzinnym. Będziemy śpiewali, będziemy wznosili hasła, okrzyki, będziemy nieśli transparenty, na których też są pewnego rodzaju zawołania, hasła prorodzinne, prawda? Z takich, no, może nie niespodzianek, ale pewnych punktów, elementów, które pojawią się po raz pierwszy, to tak jak tutaj pan Ryszard Wesołowski mówił, złożymy kwiaty pod pomnikiem świętego Piotra i w tym też miejscu wzlecą w górę, w niebo nad Ciechanów gołębie. Jako taki symbol przesłania, pokojowego przesłania dla wszystkich rodzin Ciechanowa i nie tylko Ciechanowa.
A to już trzeci marsz i wciąż tak znikomy udział parafii spoza Ciechanowa. Z czego to wynika?
Moim skromnym zdaniem, może tak powiem, to nie jest kwestia słabości tych parafii, tylko być może kwestia zorganizowania się.
A docieraliście do nich?
Wie...
Jakoś tak do proboszczów na przykład?
Tak, w poprzednich latach myśmy docierali, oddźwięk był różny. Tam, gdzie bardzo mocno w sprawę zaangażował się ksiądz proboszcz, tam nawet potrafił no, przyjechać autokar specjalnie wynajęty na ten marsz, autokar parafian. Pamiętajmy zawsze, że jest to termin niedzielny, pierwsza sprawa. Druga, że maj jest miesiącem komunijnym i jest miesiącem maryjnym. W wielu przypadkach w tym samym dniu w okolicznych wioskach odbywają się nabożeństwa maryjne, a niejednokrotnie trafiamy niestety w tym terminem w Dzień Komunii Świętej w niektórych parafiach. Wtedy ta frekwencja z natury swej jest, jest ograniczona. Wychodzimy z taką inicjatywą. W ubiegłym roku pojawiły się plakaty za pośrednictwem parafii, za pośrednictwem sołtysów w bardzo wielu miejscowościach podciechanowskich. No, jaka była frekwencja, Państwo jako przedstawiciele mediów widzieliście, ale z całą pewnością tym ludziom też są bliskie wartości, które reprezentuje to przedsięwzięcie, bo według statystyk chociażby no ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków potwierdza, że, że dla nich rodzina jest wartością e, pierwszoplanową, najwyższą.
Ale w Pałukach i w Lekowie nie przeszkadzają ani komunia, ani nabożeństwa majowe. Jak widać.
To nie jest tak, że nie przeszkadzają.
A gdyby proboszcz zarządził, to delegacja by była.
Być może, być może z tamtych parafii po prostu mamy aktywniejszych parafian, o tak powiem, bo nam nie chodzi o to, żeby proboszczowie zarządzali udział w marszu. Chodzi nam o spontaniczne włączenie się w to przedsięwzięcie tych parafian, a nie jakiś nakaz, polecenie tego typu.
Czasami trzeba spontaniczności trochę pomóc, a ja wiem, że parafianie na wsiach bez imprimatur proboszcza to niewiele zrobią spontanicznie.
No, być może jest to prawda. Być może jest to prawda.
Znaleźli się tacy liderzy, którzy pociągnęli, po prostu tak jest.
Tak, tak.
Jak proboszcz powie, to i spontaniczność się znajdzie.
No może tak, ale my akurat za taką spontanicznością nie przepadamy. <laughs> Za tego typu spontanicznością.
Czasami trzeba pomagać różnymi metodami spontaniczności.
Myślę, że nawet gdyby, gdyby żadna parafia poza Ciechanowska nie brała udziału w tym marszu, to Ciechanów jest ponad czterdziestoczterotysięcznym miastem i osób, którym cenne i, i bliskie są te wartości, które my staramy się poprzez ten krótki marsz promować, te osoby z całą pewnością zapewnie, zapełniłyby śródmieście tutaj Ciechanowa.
No na przykład gdyby wcześniej, bo jednak parę miesięcy było do trzydziestego pierwszego maja, na przykład członkowie komitetu udawali się na poszczególne jakieś msze w parafiach i tak zambony po księdzu, po uczniach duszpasterskich wytłumaczyli, że taki taki marsz będzie.
Mhm.
Tak się komitet ruszył w teren, może by pomóc.
Panie Marku, z tego co pamiętam, to jest pan członkiem tego komitetu organizacyjnego.
No i domowy kościół będzie licznie reprezentowany.
Także to nie poczytuję tego jako...
Także z parafii pozaciechanowskich. Znaczy miejscowości pozaciechanowskich.
Bardzo się cieszymy. Ufaliśmy od początku, że tak będzie.